Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na tym kanale, takim krótkim, bo wiem, że w niedzielę tamtą nie było filmu, taki krótki, pogadankowy urbex w zameczku, owiecki, takie o, nie wiem czy to owce, co to kozy, co to jest, to ja nie wiem. Oczywiście urbex, a ja w butach sportowych, ale są rękawice, jest już flekton, to wszystko jest, tak więc można pochodzić. Dobra. Już się nie będę tyle wydurniał. Kurde, to jest tyle owiec. Zamek to jest jeszcze niedokończony. No to mi się wydaje, że to jest, jeśli dobrze pamiętam nazwę tego, to jest Podwałczyn zamek taki. Z tym wzbroniony grozi śmiercią. No to ciekawe. Bardzo. Nie no, nie chce mi się tędy iść, bo tu jest więcej krzaków niż nie wiem czego. Dobra. Idzie powoli. A swoją drogą, to jak ktoś by chciał nieraz zobaczyć, co w tej chwili robię, albo coś, to wbijajcie sobie na Instagrama. Ksawi raz, dwa, trzy. Ksawi podłoga raz, dwa, trzy. To będziecie mieli wtedy. A swoją drogą to też dzięki za takie wyświetlenia. Ja nie sądziłem, że w ogóle takie coś będzie w stanie zrobić. Mówię, że to będzie bardziej pogadankowe, bo to jest... No co tu jest do urbexowania, tak pochodzić sobie po fajnych ruinach, bo tu miał być kiedyś taki zamek, no to pochodzić sobie można. Piwerko. No, ale no dobra, wracając. Kurde. Tyle wyświetleń. No to mówię wam naprawdę dzięki za taką aktywność, bo to się nie spodziewałem nawet. Po 100 wyświetleń? No, mniej 100 nieraz, kurde. Jak pod tym dobijecie 50, to jesteście też dobrzy. A tu nic nie ma. I no pudelki. Budelki, no dokładnie. Butelki wyrzucone tylko. Spróbuję tu wejść. Przez te krzaczory. Jakoś się raczej przebija. No, ja żem się przebił. Ognisko, co to jest? Dezodorant jakiś? Nie wiem. Ale dobra. No kurde, czemu to jest tak zarośnięte wszystko? Chciałbym tu pochodzić, pogadać, a tu krzaczki wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Nie no. Zamek fajny, a się rozpadało trochę.
Nie wiem, czy kamery nie ma? A nie ma, nie jest mokra. Dobra. Idę dalej. O, przyszedł chyba snap na telefon, dobra. 3 minutki filmu, dosyć krótko na razie. Myślę, że do tych chociaż 5 dobić i będzie gites. Dobra, obejdę go dookoła. Może będzie coś ciekawszego. Bo tu są jeszcze dwa jakieś te. Dwa, dwa, dwa. Do obejścia dookoła są, kurde, dwa osobne budynki, o. Takie mniejsze, takie, nie wiem, spichlerzyki, coś takiego, jakieś garażyki. O, kładziesz. W ogóle piszcie, jakbyście chcieli serię z czegoś, nie wiem. Przykład ocenianie noży, coś, nie wiem, piszcie. Postarałbym się zrobić, albo z jakiejś jazdy motorkiem. To też by było fajne, bym sobie mógł ponagrywać. No nie, dobra, ja za chwilę zwijam, tu zaczyna mocno padać. No. Więc piszcie, piszcie. Ciekawe propozycje. To się nagrodzi serduszkami. I w ogóle, a tu chyba wejście było do niego. No. Osobno oczywiście piktogramy <laughs> na ścianach. Nie no. Ognisko. Tutaj takie wejście fajne było pewno. Od razu wejście do piwnicy i wejście do góry. O, ciekawe, ciekawe. Siup. Nie wiem, jakby ktoś chciał sobie tu przyjechać, porobić zdjęcia albo coś, to jest, nie wiem, pod Wałczem jakiś zamek taki. Nie wiem, przejazdem to jechaliśmy. Stwierdziłem, że mam kamerę, to postaram się wam coś teraz nagrać. Przy okazji. Dobra, o kurde, ale leje. Dobra, idę powoli już do samochodu. Też, żeby tu dużo nie przedłużać. Ja z wami za chwilę pożegnam. 5 minutek już jest dobite, tak więc to, co chciałem zrobić, jest. No jest dobrze. To nie wiem, no mówię, jakiś tutaj osobny ten mały budynek. Ale leje. Dobra. Tak więc ja lecę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i cześć.